Witam Was, byki, w czytaniu na październik dwa tysiące dwudziesty trzeci, jeszcze w energii pełni księżyca w znaku barana. Karty mam już przetasowane, zrobimy sobie rozkład krzyż celtycki, czytanie miesięczne dla Was na październik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przyłożę sobie tylko karty. Mhm. I zaczynamy. Co dla byków na październik dwa tysiące dwudziesty trzeci? Co odchodzi do przeszłości? Co leży u podstawy tego czytania, tych energii? Co pomaga lub przeszkadza? Co w koronie czytania? Co w najbliższej przyszłości? Energie wewnętrzne, energie zewnętrzne, nadzieje lub obawy dla byków na październik i wynik. Wynik dla byków na październik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dobra, na spodzie talii mamy energię ognia, czyli tak jak mamy pełnię w baranie, tak mamy energię ognia na spodzie talii. A co nam się tutaj pokazuje? No właśnie, u byka jakaś taka trochę energia, mam wrażenie, że takiej, takiej, takiego właśnie rozliczenia mi się tutaj w tej sprawiedliwości w sądzie ostatecznym pokazuje. Generalnie byki są w swojej energii, oczywiście, która tutaj jest pokazana w Królowej Monet, w sercu czytania, czyli, czyli stabilizacja, to jest ziemska energia, wasza energia takiej zaradności finansowej, więc tutaj się nie przyczepiamy. Co pomaga w tej sytuacji, mam wrażenie takiego trochę rozliczenia, czyli musimy się tak jakby, może pochylę się na chwilę nad tą kartą, która jest na pozycji przeszłości, czyli Arkano Wielkie, sąd ostateczny, czyli coś musi odejść, by zro-, byśmy zrobili miejsce na, na coś nowego. Jeden etap musi się zakończyć, żeby mógł, mogło przyjść nowe. I mam wrażenie, że Wy to zrobiliście lub rozpoczął się ten proces już na etapie przeszłości. I teraz no, arkana wielkie są zazwyczaj procesem, więc zapewne jak każde rozliczenie może mieć to swoje konsekwencje. Tak czy inaczej, co pomaga lub przeszkadza? No myślę, że w czwórce monet, tak jakby w tej karcie jest energia tak jakby gromadzenia, to znaczy trzymania zasobów. Ja bym powiedziała w ten sposób, że takiej pewnego rodzaju znowu stabilizacji, nie szastania pieniędzmi, stania na dwóch nogach, mocno na ziemi, takiej racjonalności, energia zabezpieczenia. Tak to, tak to widzę. Być może Wam to pomaga. Jeszcze nie widzę, żeby Wam to przeszkadzało. Będę sobie interpretowała karty na bieżąco. W podstawie mamy tutaj tak jakby, no nie wiem, czy to nie, nie jest Wasza energia, takiej chęci wyjścia korzystnie z tego rozliczenia, które tutaj, które tutaj nastąpiło. Takiego troszeczkę zagarnięcia jak najwięcej dla siebie, może sprytu. No jak widać, nie chcecie zostać z pustymi rękami, wręcz przeciwnie w tej, w tej energii. Także na pewno, na pewno umiecie, umiecie sobie radzić. Jeśli chodzi o koronę czytania i to, co macie w głowie, no to w głowie macie takie emocjonalne odejście od tego, co było, więc raczej tutaj będziecie się kierować w tej całej sytuacji rozliczenia, które się rozpoczęło, bardziej myślę, że intelektem, racjonalnym podejściem, niżeli jakimikolwiek emocjami. Tym bardziej, że w całej tej sytuacji, patrząc na spód czytania, w sensie spód talii, no to mamy jakieś wydarzenia, coś co, coś, co się pojawia jeszcze do rozwiązania, związane z przeszłością, nie wiem, z dzieciństwem, ze starymi re- relacjami, z dziećmi, z takimi relacjami, można by powiedzieć, albo z osobami z, z no tak mówi szóstka kielichów. Być może, być może to rozliczenie może dotyczyć <coughs> albo dzieci, albo rodziny, albo, albo e, nie wiem, rodziców. Dziwne, nie wiem. Może, może tak jest. Natomiast na pewno jest jakaś sytuacja, której w obliczu całego tego sądu ostatecznego jeszcze trzeba się z nią zmierzyć, ale już nie emocjonalnie. Pokazujecie, że, że robicie to ze sprytem, chcąc tak jakby zapewnić sobie jak największą stabilizację. Na pozycji przyszłości najbliższej, no to trochę walcząc z okolicznościami zewnętrznymi, tak? Czyli no jest tutaj troszeczkę takiej niespokojnej energii, mam wrażenie, w tym październiku dla Was. Wy chcecie dążyć na poziomie energii wewnętrznej do tego, żeby, żeby było sprawiedliwie. Co jest właściwie słuszne, no. No bo w energii tak jakby zawsze jest równowaga, więc co wyjdzie, to przyjdzie. Także, także taką energię Wy macie i to, się, to jest też proces, który się w Was toczy. Więc być może jest gdzieś tutaj jakaś niesprawiedliwość lub jakieś czynniki, z którymi Wy wręcz musicie, którym musicie stawić czoła. I to robicie. Na pozycji świata zewnętrznego jest giermek mieczy, czyli ktoś, kto Was, ktoś, kto jest, jakieś wiadomości przede wszystkim, które mogą ze świata zewnętrznego do Was przyjść, które mogą taki mieć charakter, no nie wiem, taki informacyjny, logiczny, może prawny. Mogą być to też osoby, które Was jakoś tam monitorują, które Was rozpoznają, w sensie robią sobie takie rozeznanie co do Was. To z, na pozycji zewnętrznej. Dodam sobie tutaj kartę, mam przetasowaną jeszcze jedną talię. Dobra. Zapytajmy, o co chodzi dokładnie jeszcze tutaj w tej siódemce buław. W czytaniu dla byków na październik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Siódemka buław. Z czym dokładnie może być związana siódemka buław? Mhm. No tak jakby z walką o, o, o to, co dla Was dobre tak naprawdę, nie? Czyli dla mnie w tym wszystkim, bo różnie można by to było ocenić, dla mnie w tym wszystkim, jeżeli Wy wewnątrz macie kartę sprawiedliwości, czyli nie chcecie nikogo oszukać, Wy chcecie, żeby sprawiedliwości stało się zadość, no to w tej sytuacji tak jakby musicie walczyć o swoje, po to, żeby Wam działo się dobrze. Tak to widzę. Giermek mieczy. Z czym jest związany giermek mieczy? Środowisko zewnętrzne dla byka w czytaniu na październik. Mhm. Giermek mieczy.
Dla byka na październik. Co tutaj się pokazało? Hm, dziwne karty. Giermek mieczy. Co tutaj jeszcze? No nie wiem, słuchajcie, no tutaj ten giermek mieczy, hmm, aha, tutaj jeszcze coś, a widzicie, e, czyli tutaj mi się wyciągnęły w sumie cztery karty, bo się jedna schowała pod drugą. Przy giermku mieczy widzimy tutaj dwójkę mieczy, siódemkę mieczy, mm, trójkę kielichów, czwórkę buław. Nie wiem dlaczego, mi się wydaje, że, to znaczy nie wiem dlaczego, myślę, że przez tą czwórkę buław mm, może tutaj chodzić o to, że to jednak takie środowisko rodzinne. Tutaj musi dla niektórych byków nastąpić rozliczenie, sprawiedliwe rozliczenie z jakimś środowiskiem rodzinnym, które no, może mieć skłonność do nadużyć, jeśli o Was chodzi. I być takie, no takie niepewne, niewiedzące. Wiecie, jak czasami są ludzie, którzy nie wiedzą, jak mają postąpić i postępują w sposób po prostu taki niewłaściwy, dlatego że są pogubieni w całej sytuacji. W sumie nie wiedzą, co będzie dobre, mają albo za mało informacji, albo nie są, są to dla nich takie troszeczkę obce, obce sytuacje rozliczeniowe, chcą wyjść na, na czymś jak najlepiej i zachowują się w sposób kontrowersyjny. Tutaj mam wrażenie, że tutaj może być taka, taka sytuacja i to może być płynąć od osób, z którymi tak jakby też mieliście dobre chwile, od osób, które tak jakby są waszą rodziną, przyjaciółmi. No, tak to, tak to widzę. Obawy, nadzieje, no to tutaj pokazuje nam się karta właśnie takiej iluzji, trochę bujania w obłokach. Tak jakbyście być może, czasami jest tak, że jak się dzieją takie rzeczy rozliczeniowe, takie, takie trudne, obciążające psychikę <laughs> nieco w, w, w naszym takim świecie realnym, to my próbujemy troszeczkę tak jakby um, polatać sobie tam pod sufitem emocjonalnie i mentalnie, żeby trochę nam głowa odpoczęła. Mam wrażenie, że ta karta się tutaj w nadziei pojawia, um, że wszystko będzie dobrze. Natomiast karta diabła akurat w Waszym czytaniu na pozycji wyniku, zaraz ją sobie dopowiem i może zrobię to od razu, czyli karta diabła dla byków w czytaniu na październik jako rada, jako wynik rada. Karta diabła.
Mhm. No właśnie, mam wrażenie, że tutaj po prostu, słuchajcie, róbcie dalej to, co robicie, czyli dbajcie o swoje interesy. Dlatego, że potrzebowałam tej podpowiedzi, bo czuję, że ta karta, w tej karcie chodzi o to, żebyście się nie dali nadużyć i nie dali wykorzystać. Żebyście dążyli do tej sprawiedliwości, którą gdzieś tam w sobie, w sobie nosicie, nie dali się jakoś tam omamić ładnymi słucha-, słówkami. Jeżeli tutaj naprawdę ma dojść do pewnego rozliczenia, nie dali się zbałamucić, tylko po prostu dążyli do do rozegrania tego wszystkiego. Myślę, że sprawiedliwie, ale nie odpuszczali spraw materialnych, spraw, które na logikę będą dla Was korzystne. Stawiajcie na materię i stawiajcie na to, żeby wyjść, wyjść na tej sytuacji korzystnie. A coś mi mówi, że, że sprawiedliwe rozliczenie będzie dla Was korzystne. Więc nie, nie rezygnujcie z tego. Tak bym to powiedziała. Jeżeli, yy, dziękuję Wam bardzo. Jeżeli dla kogoś, bo wiadomo, że to są czytania ogólne, będą trafiały do yy, części, ściągamy tutaj część energii dla części byków yy, na październik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Na pewno motywujące będzie dla mnie, jeżeli oczywiście podobają Wam się moje czytania, czy przyniosło Wam to jakąś wartość, subskrypcje, lajki, to napędza do działania, także, także będę za to wdzięczna. A póki co życzę Wam wszystkiego dobrego. No i trzymam za Was kciuki. Myślę, że sobie poradzicie. Powodzenia.